Inny wstęp. W sensie siema widzowie, dziś inny wstęp, nie? Taki, że nie musicie tak długo patrzeć. Bambiczyk jest z nami. A teraz Guest, uciekaj, bo cię oślepię chyba zaraz. A, a ja mogę latać. Ogólnie z tamtego odcinka. Tylko muszę przyspieszyć latanie.
A ja nie oglądałem ostatniego odcinka. Jak, jak lata?
Tak?
Ja nie oglądałem ostatniego odcinka, jak latasz?
Patrz, patrz. Tak latam.
Czekaj, bo na razie nic nie widzę.
Jestem po prostu szybki. A teraz założę sobie jeszcze pochodnie. Będzie to... W sensie, wiesz po co pochodnie? Tak jak z tamtego odcinka zrobimy. I oczywiście Guest coś musi zrobić na start. Chyba że nie, chyba że będzie spokojny. Tym razem chociaż wątpię. Ej, byłaby czwarta w nocy, ale jest trzecia. Widzisz, jak Guest nam utrudnia? Ej, jak chcesz, chodź do mnie, Skibidi. Dzisiaj na bazie nie będziemy się tak skupiać. Ja oświetlam drogę. Jestem czymś, czego boi się Guest.
Czyli?
Światłem i wodą. W sensie Guest się nie boi tego, tylko nie lubi tego. Więc szukamy go na spawnie.
Ej, bo tu jakiś opuszczony motor lata.
Jak?
Biega. Znaczy jeździ. Normalnie sam jeździ.
Co? Jak? Lata?
No na spawnie jeździ.
Ej, a ja widziałem jakieś światło dziwne. Co nie było przeze mnie? Chyba, że było, nie wiem.
Ej, ten motor do... O, widzisz ten motor?
Tak, widzę. Sam, sam jeździ. Ej, Guest! Guest nie podchodzi do mnie. A teraz ja idę do niego. Ja teraz idę do niego. I zobaczymy, co się stanie. Nic się nie dzieje chyba. Ej, nie ma go! Oślepiłem go. Ej, patrz na to. Trzy, cztery.
Ej, dobra, dzisiaj... Ej, dzisiaj nie idziemy do toalety. Dzisiaj nie idziemy do toalety.
Skibidi crying forever, forever. Spróbujemy nie iść do toalety. Trzy, cztery.
Ale nie do tej, wiesz, gdzie ja ostatnio byłem.
A dobra. Para to.
Ja idę do Secret Roomu.
Secret Roomu?
Ej, jak ty tak fajnie wyglądasz? Mnie głos zmutował i się nie mogę odmutować, a ty tak fajnie wyglądasz.
Ja, jakimś cudem odgliczowało mnie. Nie oglądałeś serii, to nie wiesz. Ale odbudowało mnie w tamtym odcinku. I nie dość, że to, to jestem od ciebie szybszy. Wiesz?
Ej, pokazać ci jeden secret?
Dobra, widzowie, było po prostu coś innego. Idziemy. Na łódź! Pasztetuć. Na łódź pasztetuć. Ej, w ogóle powiedzieć ci coś? Mimo tego, że ten secret room jest takim secret roomem, to na policji mam takie, takie kamery, wiesz?
A. Się ode mnie, gueście.
E- Ej, tylko Guesta, bo, bo ej, na YouTube będzie kanał Guesta.
Chcesz się teleportować?
Już dzisiaj. Dzisiaj. Otóż dzisiaj najczęściej. W sensie, no nie wiem, czy będzie dzisiaj, czy ju- jutro, ale prawdopodobnie dzisiaj.
Nie idź, nie idź, nie idź.
Dobra. Oczywiście musimy zrobić takie coś, że będziemy świecić. Świecić. Świecić, świeciać, ciuciociu.
Ej, to ciekawe, jak ten głos będzie tam nagrywał. Czy będzie jego prawdziwy głos?
No będzie raczej, przeczuwam. I będzie pewnie nagrywał same hejty do, o mnie, nie? Ja już się boję, je, co on będzie hejtował z mojego kanału.
Ej, muszę na chwilę wyjść z gry.
A dobra.
Bo mój internet nie pozwala mi tam być.
Serio? A internet mówi, em, na się je, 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 je. Co? Co jest? Ej, pochodnia mi znika. Znika mi pochodnia. Co jest? Poczekaj. Impra, impra, impra. Em, dobra. Em, nie chodzi mi o to, o to. A puste gniazdo. Em, impra, impra. Nie wiem, co się dzieje, ale glitchuje mi bardzo. <clears throat> Co jest?
Ej, mnie widać nie będzie.
Czemu dzisiaj z nami taczki nie ma?
Nie wiem. Znowu na wakacje idzie.
Wiecie?
Du, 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 du. Skibidi. Ej, skina, skina mi zresetował. Resetuje, czaisz? Skina mi resetuje dosłownie. Ej, pamiętasz tego strasznego skina? Chyba teraz będzie to samo. To samo. Ten sam skin, bo mi się zresetowało jakimś cudem. Ej, para to, zresetowało mi skina znowu. Na tego strasznego. No dobra, w końcu.
Ja jestem na spawnie.
Zas... Ej, ej, ale no nie wiem, czy się ucieszyć. Oj, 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 zamieniłem się znowu w potwora.
Ja latam.
Latasz? Ej, w ogóle sprawdź swój dom, czy ktoś ci się nie włamał. <clears throat>
Dobra, już. No nie, no serio, Gueścik. Ja umiem latać, a ty nie umiesz. Ej, Guest, jak mi, ty mi zamykasz chatę?
Ej, co? Dom ci zamyka? Ej, może, może przez to, może przez to, że on jest administratorem tego serwera, bo jest hakerem.
Ej, Guest mnie nie wpuszcza do domu.
Dobra. Ej, sprawdź w ogóle, czy, czy dalej masz zamknięty dom.
Myśl potem.
Ej, sprawdź, czy dalej masz zamknięty dom.
Ty, no już nie mam, ale nie mogę wejść. Cały czas drzwi są tak jakby. Ej, dobra, ja tutaj jestem w chacie zamknięty z Guestem, nie wiem w ogóle, o co mu chodzi.
Co? Serio? Nie wiem. Ej, zaproś mnie na imprezę. Może imprezę zrobimy. Dom się spalił tobie.
O!
No nie no. Dom tobie pali się chyba.
Chata mi się pali, pomocy!
Serio? Ej. Nie, nie palić.
Guest mi podpalił chatę.
A, a ja mogę wyjść do twojego domu. Zapomniałeś, że mam klucze?
A.
<clears throat> Ej, ale skąd Guest miał dostęp do twojego domu? Zamknę dom, lepiej by nie wchodził. Może nie wiem. Może jak... Może dałeś mu klucze swoje.
Pomożesz mi to ugasić?
Ej, on wszedł! On wszedł, mimo że zamknąłem na klucze.
Ej, pomożesz mi to ugasić wszystko?
Poczekaj! Gaśnicę bierz! Bierz gaśnicę! Bierz gaśnicę. Mamy gaśnicę! Gasimy.
Ej, nie wiem, czy Guest mi dał, ale mogę się teleportować normalnie. Serio.
Tak?
No patrz, jestem na dole i idź do sypialni na górę.
Ej, ale poczekaj. Wiesz, co ja opanowałem? Coś, dzięki czemu mogę przejąć Guesta na zawsze. Spróbuję to zrobić. Chociaż nie wiem, czy to się uda. Ale poczekaj. Muszę użyć tylko mojego magicznego klucza do tego. Tak, magiczny klucz powraca. Teraz. Teraz. Oj, i tak. Ej, patrz, Guest mnie próbuje z- zastopować przed tym, ale nie. Nie da rady. Nie dasz rady, Guest.
Ała!
Guest, nie dasz rady.
Guest, przestań.
Ocie, patrz, co się stało. Pokonałem go.
O!
I teraz ją odmieniłem. Ale odmieniłem, to chodzi o coś innego. A jak Guest, to robimy imprezę. Patrz, ja już miałem strój na imprezę. Chodź na dół, to ci pokażę mój strój imprezowy. To wcale nie...
Czekaj, zaraz przyjdę, to ugasz cał, cały dom.
Ej, nie mogę, nie mogę założyć. Czyli Guest nie jest pokonany. Patrz, zakładam. Tum, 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 tum. Ej, zmienił mi się, zmienił mi się. Ej, Guest tu dalej jest. Tylko proszę, cokolwiek zrobisz, nie wyle.
Ej, jak Guest to zaakceptuje, to będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Jest już na górze, stary.
Ej, nie mogę się... Ej! Guest mnie spowolnił.
Tak?
No patrz, jak się wolno poruszam, schodzę tam do ciebie. A nie umiem używać schodów nawet. O. Widzisz, jak jestem wolny?
Aha, no jesteś wolny. To wie... A wiesz co?
Ej, cofa mnie, Guest mnie do siebie przyciąga, otwórz mi drzwi.
Nara, Delis, Feliz Navidad. Miau, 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 miau.
Proszę, otwórz mi drzwi.
X, nie, i ja uciekam, ja się boję. X D.
Proszę, no Guest mnie bierze.
E, to poradź sobie sam, ja idę gdzieś daleko na wakacje. Cum, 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 cum.
Guest został wysłany ode mnie. A, a!
Antek już.
D B D B you are <coughs> You are safe but let me stay in the teraz in the se. O o. Tonę. O, tonę, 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 tonę. Ej, tonę. Ratunku, ja tonę. Ej, ja serio tonę. Ja serio tonę. Weź. Ej, godziny się cały czas zmieniają.
Nie, nie.
Ej, ja tonę, ja tonę. Ej, nie tonę.
Jesteś halo.
Nie tonę, nie tonę, nie tonę.
Halo.
Ej, możemy zgłosić Guesta. Halo, jestem. Ej, Guesta zgłosić.
Dobra.
Ej, nie mogę kliknąć Roblox. Czaisz? Nie mogę kliknąć Roblox.
Ej, ja go mogę zgłosić.
Okej, to go zgłoś. To go zgłoś. Ej, wywaliło mnie!
A, dobra.
Wywaliło mnie. Wywaliło mnie. Wywali, wywaliło, wywaliło mnie. Wywa, wywaliło, wywaliło mnie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Skibidi, yes, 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 I know I should feel. Put the voices in my head now. Skibidi pam, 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 pam. Ej! Dostałem bana! Dostałem bana!
Nie żartuję!
Ja też nie mogę nawet połączyć.
Nie mam uprawnień! Nie mam uprawnień na ten serwer. Przecież to mój serwer. O co chodzi? Dostałem bana? Nie, nie dostałem bana chyba. Dołączam do kamycz.
A, to będzie nas na pokonaniu Guesta.
Dołączam. Dołączam. Ej, oby się nie okazało, że bana dostałem. Dobra. <gasps> Ale miałem zawał. <laughs> Ban na swój własny serwer.
Ja dostałem, ja nawet nie mogę dołączyć, więc...
Ja nie miałem uprawnień dosłownie.
Dostałem bana.
Ja nie miałem uprawnień. Mimo tego, że... Ale super. Koniec tu nie ma.
E, to ty sobie tam graj, niestety, no ja tam nie mogę być.
Ej. Uff. Przewidziałem to. Przewidziałem to. Będzie uf już. Zapomniałem mów uf.
Weź siedzisz.
O, o, wywaliło mnie. Wywaliło mnie. Wywaliło mnie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ja nie mogę dołączyć, więc ja już nie gram niestety.
Jak, jak nie? Możesz dołączyć, możesz dołączyć. Na pewno możesz.
No nie mogę, cały czas mi pokazuje, nie masz uprawnień do tego serwera.
Co? A ja zginąłem na spawnie. I, i mnie wywaliło. A czy... Ej, zobaczymy, co z tego będzie.
Zgłosiłem Guesta!
Ej, teleportowało mnie na publika, czaisz? Na publika mnie.
Zgłosiłem Guesta!
Mm, serio? Ale tak naprawdę?
Tak. Zgłosiłem Guesta. Napisałem, że to jest groźny haker.
Ej, ale dobra. A co napisałeś? Co napisałeś? Ale kogo zgłosiłeś?
Napisałem, że to jest groźny haker, który mnie dręczy przed szkołą.
Ale to nie jest prawda.
No wiem, ale chciałem go po prostu zgłosić, bo jest zły.
Ej, dołącz do mnie. Z- zobaczmy, czy będzie dalej.
No dobra.
Zobaczmy, czy tak będzie dalej.
Dobra. Ale na szczęście zgłosiłem Guesta, prawda?
No dobrze, że zgłosiłeś go.
A, dobra, to pa, ja już nie będę grał.
Ej, ale dobra, dołącz do kamyczka, dołącz do kamyczka. W sensie nie do kamyczka, tylko do Guesta, bo kamyczek te gra na publiku.
Poczekaj chwilę.
Ej, w ogóle masz Guesta znajomych?
Oj, kamyczek mnie usunął!
Co? Kamyczek?
Tak.
Ej, ale nie, Guest musiał cię usunąć, bo kamyczek gra na publiku. Jak? Jak? Guest cię zbanował? Nie może być prawda.
Dodaję kamyczka do znajomych. No ale dobra, pa. Fajnie się z tobą grało, ale już nie mogę.
Ej, widzowie, mam plan, mam plan. Ym,
Dobra, dołącz, ale pewnie mnie znowu wywali. Poczekaj, poczekaj. Co ty zrobisz? Dobra, jednak żyję, ale pewnie mnie zaraz wywali.
no pewnie cię wywali już.
A, dobra. Fajnie się grało. A kiedy się w ogóle kończy odcinek?
Ej, w ogóle... Ej, ale posłuchaj.
Pewnie.
Ej, dostałeś jakieś powiadomienie?
No znowu kod błędu dwieście siedem.
Aha, czyli... Ej, ale sprawdź powiadomienia Robloxa. Sprawdź.
No cały czas tylko ten kod błędu dwieście sześćdziesiąt siedem.
No, ale wyjdź z Brookhaven i wejdź w taki dzwoneczek.
A po co mam wchodzić w dzwoneczek?
No zobacz po prostu, czy nie dostałeś powiadomień od Guesta.
Nie.
Ej, ale tak serio mówisz?
No. A nie.
Cały czas mi pokazuje tylko w tym dzwoneczku, cały czas jest tylko napisane dwieście, kod błędu dwieście sześćdziesiąt siedem.
Co? Ej, dziwny przypadek. Ej, guest mnie, guest mi konto opanował. Guest mi.
To mi skąd banował?
Ej. Wysł... Ej, poczekaj. Coś może napiszę. Ej, napisał coś na czacie.
Co napisał?
Em, poczekaj. S- y, doczytam. Bambiczek to koniec, mówi Guest. Tu napisał na czacie.
A Guest, ja chcę do ciebie dołączyć, nie banuj mnie.
Ej, ale widziałeś to?
Guest, a jak do ciebie dołączę, to mnie nie zbanujesz?
Em, nie wiem. Ej, ale posłuchaj, nie?
Ej, jadę jakimś starym gratem.
Ej, ale wiesz co? Em, posłuchaj. Em, w ogóle Guest chciał ci przekazać, że to twój koniec.
Nie, no Guest. A, to dzięki, Guest.
Ej, a może on nie chce, byś dołączał?
A to papa, jak kończę.
Ej, ale dobra. Może zobaczmy. Może zobaczmy. Ej, wywaliło mnie, wywaliło mnie. Wywaliło mnie ze własnego serwera.
Ej, kończysz odcinek, bo ja muszę kończyć.
A, dobra. Widzowie, pa.